Siema, jesteśmy w Kaliszu, w Parku Miejskim, a już jutro wystartujemy w Kaliskiej Setce. Po tych oto pięknych alejkach.
Nie chcę tego, ale
Nie takie osoby się spodziewałam. Możecie o tym chcieć do 9. O 9 idę na śniadanko i na kawa. I potem wrócę.
Proszę Państwa, tak wygląda szczęśliwy człowiek.
Dzisiaj niestety nie był mój dzień. Noga fajnie podawała. Fajny czas na 30, 42 i 50 km. Niestety żołądek nie chciał współpracować i częste wizyty w toi toiu. Na sam koniec prąd przeszedł w kolanie, nie chciałem ryzykować kontuzji, także swoją kaliską setkę zakończyłem na 78 kilometrze. Chcesz tego flaska? Nie? Dobra. Reszcie poszło zdecydowanie lepiej. Besia zajęła drugie miejsce Open, natomiast Yeti tym biegiem ukończył Koronę Ultramaratonów Polskich. Ładnie, kochanie. Super!
Ale stójcie dali teraz, bo my idź tam dali.
Jaki numer?
Uwaga, uwaga!
Uważaj na biegaczy!